Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Piotr podszedł do Jezusa i zapytał: Panie, ile razy mam przebaczyć, jeśli mój brat zawini względem mnie? Czy aż 7 razy? Jezus mu odrzekł: Nie mówię ci, że aż 7 razy, lecz aż 77 razy. Dlatego podobne jest Królestwo Niebieskie do króla, który chciał się rozliczyć ze swymi sługami. Gdy zaczął się rozliczać, przyprowadzono mu jednego, który był mu winien 10 000 talentów. Ponieważ nie miał z czego ich oddać, Pan kazał sprzedać go razem z żoną, dziećmi i całym jego mieniem, aby dług w ten sposób odzyskać. Wtedy sługa padł mu do stóp i prosił go: Panie, okaż mi cierpliwość, a wszystko ci oddam. Pan ulitował się nad owym sługą, uwolnił go i dług mu darował. Lecz gdy sługa ów wyszedł, spotkał jednego ze współsług, któremu był winien 100 denarów. Chwycił go i zaczął dusić, mówiąc: Oddaj, coś winien. Jego współsługa padł przed nim i prosił go: Okaż mi cierpliwość, a oddam tobie. On jednak nie chciał, lecz poszedł i wtrącił go do więzienia, dopóki nie odda długu. Współsłudzy jego, widząc, co się działo, bardzo się zasmucili, poszli i opowiedzieli swemu panu wszystko, co zaszło. Wtedy pan jego, wezwawszy go, rzekł mu: Sługo niegodziwy, darowałem ci cały ten dług, ponieważ mnie prosiłeś. Czyż więc i ty nie powinieneś był ulitować się nad swoim współsługą, jak ja ulitowałem się nad tobą? I uniósłszy się gniewem, pan jego kazał wydać go katom, dopóki mu nie odda całego długu. Podobnie uczyni wam Ojciec mój niebieski, jeżeli każdy z was nie przebaczy z serca swemu bratu. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Chciałbym, żebyśmy na początku tej homilii dokończyli sobie pewne zdanie. Oczywiście w ciszy może być kilka odpowiedzi. Otóż dokończmy zdanie: żyję dla. Być może najczęstszymi odpowiedziami było: żyję dla dzieci, dla rodziny, żeby zapracować na przyszłość. Dla kogo żyjesz? Myślę, że to pytanie jest pytaniem też o cel naszego życia. Dzisiejsze Słowo Boże może nam w tym pomóc, by odnaleźć ten cel, na nowo go zweryfikować lub ugruntować. Bo życie bez celu jest męczące. W Księdze Przysłów jest napisane: bez widzenia naród się psuje. Jaki jest cel naszego życia? Sięgnijmy do listu do Rzymian. Święty Paweł dziś do nas napisał: nikt z nas nie żyje dla siebie i nikt nie umiera dla siebie. Jeżeli bowiem żyjemy, żyjemy dla Pana. Jeżeli umieramy, umieramy dla Pana. Dziś ten Pawłowy list pokazuje kierunek naszego życia dla Pana. Czyli nim jest tym celem naszego życia, kierunkiem Jezus Chrystus. Chciałbym też trochę powiedzieć o kontekście tego listu. To jest jedyna wspólnota, do której pisze Paweł, której nie założył, ale bardzo się chciał z nimi spotkać. Ten list jest pisany przed spotkaniem z Rzymianami. Ta wspólnota była specyficzna, ponieważ chrześcijanie rzymscy wywodzili się spośród Żydów i pogan. Pisze ten list dlatego, że tam zarysowały się pewne podziały. Żydzi, jako ci chrześcijańscy Żydzi, judeo-chrześcijanie, uważali się za lepszych, bo to oni byli narodem wybranym. To oni pochodzili od Abrahama. Znowu zaś poganie gardzili trochę Żydami, wyśmiewali ich postawy, ich takie przykazania, przepisy. Święty Paweł, pisząc ten list, chce stanąć ponad podziałami, ponad kulturami. I pośród tego wszystkiego głosić im Jezusa. To On wskazuje na Niego. Ostatecznie tak wyglądać ma nasze życie. Nie skupione na podziałach. Ja uważam tak, a ten inaczej. Często tak mamy w Kościele. A ten jest w takiej grupie formacyjnej, a w ten. Ten lepszy, ten gorszy. Może się trochę wkraść takie myślenie. Nie mówię, że tak jest zawsze.
Zobaczmy, że to Jezus ma stać się wyznacznikiem naszego życia. Nie podział, nie moja racja. Taki przykład może z ostatniego czasu. Może on nie jest taki wyrazisty, ale właśnie chodzi o temat przyjmowania Komunii Świętej na rękę zwolenników tego i przeciwników. Wiele pojawiło się mędrców, którzy rozważali na ten temat, między innymi w internecie. Zobaczcie, nie chcemy tutaj mówić, że ten jest lepszy, ten jest gorszy, ale zobaczcie, że samo przyjmowanie Pana Jezusa sposób mógł nas podzielić w jakikolwiek sposób. Zobaczcie, kiedy mówimy o tym, jak staje się to absurdem pewnym, jak przyjmowanie Jezusa może wprowadzać pewien podział. I tak, kiedy były pewne może starcia, wątpliwości, się tak zastanawiałem w tym wszystkim, na ile w tym wszystkim chodzi nam o Pana Jezusa, a na ile chodzi o nasze własne racje. Świetnie ten problem rozwiązuje święty Paweł. Oczywiście chodzi o inny przykład, ale w tym liście, kiedy sięgniemy parę wersetów dalej, opisuje inny przykład, ale on trafia w punkt. Pozwolę sobie zacytować. A tego, który jest słaby w wierze, przygarniajcie życzliwie, bez spierania się o poglądy. Jeden jest zdania, że można jeść wszystko. Drugi słaby jada tylko jarzyny. Ten, kto jada wszystko, niech nie pogardza tym, który nie wszystko jada. A ten, który nie jada, niech nie potępia tego, który jada. Bo Bóg go łaskawie przygarnął. Kim jesteś ty, co się odważasz sądzić cudzego sługę? Oczywiście tu chodziło w kontekście Rzymian o ten spór pomiędzy Żydami i poganami, o spożywanie pokarmów. Święty Paweł pokazuje, jasny cel jest Jezus Chrystus. To On daje życie. Tak mocno od Wielkanocy siedzi w moim sercu słowa papieża Franciszka z adhortacji dla młodych. Jezus żyje i chce, abyś żył. W Nim jest prawdziwe życie, nie w naszych podziałach, nie w naszych racjach. Bo żyć dla Pana to żyć wdzięcznością. Dziękować za dobrodziejstwa otrzymane. Żyć dla Pana to przyjąć Jego przebaczenie, ale także żyć dla Pana to jest zaproszenie do przebaczania innym, tak jak dziś to słyszeliśmy w Ewangelii. Żyć dla Pana to dać Mu jakiś skrawek czasu na modlitwę. My czasem się boimy dać czas na modlitwę, bo jeszcze to nie będzie zrobione, zawali się cały świat. Ale chyba macie to doświadczenie, kiedy poświęcimy ten czas na modlitwę, trochę odejdziemy od obowiązków, to naprawdę nie nastąpi destrukcja całego wszechświata. Cały świat stoi, tak?
Przyjść i poświęcić Mu czas. To jest życie dla Pana. Życie dla Pana to słuchanie Kościoła w różnym wymiarze. Dzisiaj mamy taki ewidentny przykład. Po mszy świętej po raz pierwszy będzie zaśpiewany hymn do Świętej Rodziny. Tekst jest z brewiarza, muzykę napisał nasz organista pan Mirek. Tylko pan Mirek, jak skomponował tę muzykę, to nie od razu tutaj zagrał nam tę pieśń, tylko musiał pierw wystosować taką prośbę do komisji liturgicznej, aby potwierdziła, że ta pieśń może być grana w świątyni. Pieśni, które są grane na Eucharystii, śpiewane, muszą być zatwierdzone przez tę komisję. Nie ma innego wyjścia. Myślę, że warto o tym pomyśleć w kontekście, kiedy macie jakieś jubileusze, urodziny, chcecie, żeby jakaś ulubiona pieśń była grana. Ona niekoniecznie zawsze jest przewidziana, żeby grać na mszy świętej. Czasem się zdarzy, że pan Mirek powie nie. Nie z własnego widzimisię, ale dlatego, że Kościół tego nie dopuścił do użytku w liturgii. Pieśni nie mogą być tylko i wyłącznie oprawą liturgii, żeby coś upiększyć, ale one są częścią, integralną częścią liturgii. Dalej, co znaczy żyć dla Pana? To żyć w relacjach. Na pewno pomyśleliście, żyję dla męża, żony, rodziny. To jest dobre też, żeby teraz nie powiedzieć sobie, żyję tylko dla Pana, to już dla rodziny nie mogę. Życie dla Pana zakłada relacje. Relacje ze sobą. Żyję też dla siebie, dbam o siebie i żyję też dla innych, dla całej rodziny, moich przyjaciół. I na koniec możemy niestety też wejść w takie pozorne życie dla Pana. Kiedy jesteśmy zaangażowani w jakieś grupy parafialne, jesteśmy liderami, stoimy na czele grupy parafialnej, jesteśmy zaangażowani w życie Kościoła i możemy pozornie żyć dla Pana. O co mi chodzi? Że ważniejsze stają się moje racje, moje perspektywy, projekty, pomysły niż Jezus Chrystus. To ciągle pytanie o ten cel, o te widzenie z Księgi Przysłów. Żyjemy dla Pana, umieramy dla Pana. W życiu i śmierci należymy do Niego. Zatem dla kogo żyjesz?